Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lukasz pięć sześć cztery, a to jest gra Penumbra Czarna Plaga Let's Play. I ostatnio skończyliśmy w This Place and... A no właśnie, jeszcze miałem wytłumaczyć, dlaczego taka przerwa. Yy, a otóż to dlatego, że gdyż jednakże iż... Yy, yy, jak już mówiłem, szykuję dla was niespodziankę z pewnej okazji, yy, o której musicie się domyślić. No myślę, że niektórzy mogą się już domyślać, ale jak też pisałem na Facebooku, nie potwierdzę, nie zaprzeczę, jeśli ktoś zgadnie. Więc... Co to, lód jeszcze, co? Więc... Możecie pisać, ale ja i tak nie napiszę przed odpowiednim terminem, że tak powiem. Więc ostatnio skończyliśmy w... Ale mnie ta myszka wkurza, w This Place. Może wezmę tą podkładkę, zdejmę, bo mnie wkurza. Yy, w This Place, tam byliśmy, tutaj był ten łom, ała. I tam się boję wejść, ponieważ gdyż jednakże iż tam jest martwy doktorek. I boję się, że... Ja myślałem, że on się ruszył. Boję się, że on mi wstanie i mnie zje. Hello, proszę pana, proszę pana. Brak widocznych urazów, ale z pewnością nie żyje. No coś, ty, spostrzegawczość to twoja... Yy. <gasps> Fuck. Moja własna do nic się tu nie przyda. Ja wiem, trzeba mu obciąć dłoń. Ym, ale ha, piła. Yy, ten dźwięk? Fuck off, nie da się. Co to jest? Co jest? Co, co jest? Co jest? Co jest? O fuck! Jak mnie odrzuciło.
Niech zgadnę, to ciało było bardzo ważne.
Co jest? Już wiem chyba, po co to było. Wal się ty wielki penisie czarny murzyński. Fuck off!
Wiesz, niczego tak nie pragnę, jak zobaczyć cię cierpiącego okropne katusze. Mimo to przyznaję,
Co za wkurzający penis. Ha! Myślałeś, że tam będę znowu.
Nie, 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 wiedziałem, wiedziałem. Ha! <laughs> E, co on wypluł? Ale szybka akcja! Ten przewód widziałem, widziałem, że on idzie do tej maszyny.
Nie jest jeszcze za późno, by zacząć walić głową w ścianę, aż do utraty przytomności. To łatwiejsze od dalszego brnięcia przez to wszystko.
Bla, bla, bla. Fuj, jesteś ohydny, penisie.
No wiesz, jedyne co podtrzymuje mnie na duchu to świadomość, że kiedy wreszcie znajdę sposób, by to wszystko zakończyć, zabiorę cię ze sobą.
Kto to w ogóle gada, tak? Możecie mi pomóc. Bo ja nie wiem, to jest głos w jego głowie, czy co? Aha, i wracając, yy, widziałem, że ten przewód biegnie tędy, display, do tego miejsca. Yy, no i tak podejrzewałem, że ten robal wylezie z tej w końcu ściany. I stałem tutaj i ble. Udało się, ale on wypluł rękę. Hand. Hand. Fuj! Gdzie jest reszta ciała? W dupie. U murzyna. O tego murzyńskiego penisa. Juhu! Okej. Teraz się opanowujemy. My opanowujemy sytuację. O, computer games. Oki. Hello. Hello. Ani drgnąłem, głupia szmata. Bla, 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 bla. Jesteśmy. I co nam dało wejście tutaj? Bo już nie pamiętam w sumie. Hello, hello, hello. Taka ta, taka ta. E, Radio S K może słuchacie?
A więc biegasz z kawałkiem ludzkiego ciała w plecaku, ale to ja mam być tym złym.
No jasne. Wow. Całkiem ciekawie to wygląda. Oby tu mi ten kolo nie wyskoczył. Doktorek dalej odpoczywa. Hej, y, to była krew? Chyba była. Hej, ty. Pogłaszczę cię. <laughs> No może... E, nie. Może... Eee, w głowę. Hello? To teraz możemy do biblioteki już wejść? E, nie. No przecież tu potrzebna... A dłoń jest potrzebna. No. Wszystko układa się logiczne, co? Hmm. Skaner siatkówki oka? A gdzie on jest? Ja wiem, tego doktorka trzeba pewnie doprowadzić. Ale jak, to ja nie mam pojęcia.
Wstawaj! Musimy iść. Go away! Znaczy nie go away, tylko follow me! Follow me! Masz rękę. Ale ty masz rękę. Po co ci druga? Może ma... E, nie. Hmm. Może piłą mu trzeba oko wyciąć. <laughs> Słuchajcie, nie mam pojęcia. E, może co mamy napisane? Drzwi prowadzące do biblioteki są zamknięte przy pomocy skanera siatkówki oka oraz odcisków dłoni. No i... Ale jak mam te oko? Skaner mnie nie rozpoznaje. Tam było save. A może zapiszemy sobie na wszelki wypadek, jakby nam ten kolo wyskoczył. Save! Save! No, no dobrze. Nie podniecaj się. Oki. Fa. O, o.
Witamy w części mieszkalnej. Archaik zwraca się do biologów, by nie zabierali pracy do domu.
Heh. Aha. Hello? Y, te drzwi się otworzyły? A nie. <gasps> Jezus! Ja nie da! Nie doprowadzajcie mnie do zawału. Byłem tutaj. Ambulatorium, oczywiście, tam były te pająki. Tu kantyna. To był safe, tutaj ten kolo mi wypieprzył, albo i nie. Nie, on te drzwi rozpieprzył. Hmm. Bardzo ciekawe. What the fuck, nie wiem gdzie, co, jak i dlaczego. What the fuck. What the fuck. Centrum komputerowe. What? O nie, tam jest ten kolo zamknięty, ja tam nie idę. What the fuck. What, what, what the fuck. The fuck, what, what the fuck. Fuck, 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 what the fuck. Fuck, fuck, fuck. <gasps> Jezus, zaś, no Jezus! To jednak znak, że się dalej boję. Skąd mi ten kolo wypieprzył? Te ślady może... No, daleko idą, w, w cholerę. Ech.
<laughs> No nie mam pojęcia, ludzie. To jest straszne. Może w rękę mu trzeba. Albo w nogę. A może w rękę faktycznie. Eee, bez sens. Dawaj oko. Dawaj twoje eyes. Może monetą mu trzeba wyłupać oko. Ble, nie. Może statuetką nie da się. Strzykawka. Eee, w oko. Dłonią. Ble. Ale co w ogóle nasz przyjaciel o nim sądzi? Nie da się nic nacisnąć, nic nie widzi, nic nie słyszy. <clears throat> Może coś jednak nie zebraliśmy. Juhu! To się da przesunąć? Nie da się. Może jednak coś jest tutaj ukryte, ale tego nie zebrałem. Gdzieś coś musi, coś musi piszeć w trawie. Aha! I ten odcinek nagrywam. <clears throat> Jak ktoś czytał na Facebooku, o co chodzi, to będzie wiedział. Znaczy będzie wiedział, o co chodzi, o tak miałem powiedzieć. Że dzisiaj udało mi się załatwić urlop. Dlatego też ten odcinek powstał, bo gdyby nie ten urlop, to yy, raczej by go nie było. Mm. Co jeszcze? No i to, co na początku odcinka wspominałem, czyli że pracuję nad yy, niespodzianką. Z jakiej okazji, to myślę, że powinniście się już powoli domyślać. A jak nie, no to czekajcie. O. Hej ty, hej ty, hej ty. Proszę, podpowiedzcie mi, bo ja nie mam pojęcia. Maska. Może teraz coś idzie zrobić. <laughs> Ale e, bez sens. To jest B, A, Z, S, N, S, Y przez duże B. E, może coś tu leży. Może mu trzeba dać się napić. Proszę bardzo, milk dla ciebie. Jak to w ogóle jest milk? Gdzie ty jesteś? Gdzie byłeś? Nie... A, tu jesteś. Pro... Proszę. Ble. <laughs> Jaki dźwięk. Ble.
No żal, bez sens, po prostu bez sens. Po prostu nie wiem co, jak... Lara, ale fajnie, ja lubię z flarą chodzić. Teraz będę z flarą chodzić. Podoba mi się. I like this. For favor. Skaner siatkówki oka. Może spirytusem go trzeba polać? Nie. Piłą? Nie. Może strzykawka? Nie. Moneta? Nie. Ręka była. Masce? A, nie. Może statuetka? Nie. No bez sens. A dalej nie umiem znaleźć tego pomieszcze-, yy, pomieszczenia, miejsca, gdzie ten kolom mi wywalił. Dostałem zawału bardzo dużego i okropnego. Tutaj? Nie. What the fuck? King shit. Tutaj? Nie. No. Tutaj. Tu mi wypieprzył stąd. No i? I like this, I like this. I like, I like, I like, I'd like. I'd like, I'd like, I'd like, I don't like, I don't like. Okej, w tym miejscu kończymy ten odcinek. No i myślę, że coś się wykombinuje w następnym. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!